Cześć! Witam Was bardzo serdecznie po krótkiej przerwie w klasycznych lektorowanych odcinkach na moim kanale. Ale mam nadzieję, że wracam już na dobre i w tym odcinku przyjrzymy się temu, co łączy samolot oraz skoczka narciarskiego. Jeden i drugi lata, to prawda. Jednak coś im w tym pomaga. Dlatego w tym odcinku odpowiem na pytanie, dlaczego skoczek poleci dalej, skacząc pod wiatr? Przecież teoretycznie wiatr wiejący z tyłu pchałby go do przodu i tym sposobem poleciałby dalej, a wiatr wiejący prosto w niego powinien mu przeszkadzać, zmniejszając jego prędkość. Tak samo sytuacja wygląda w przypadku samolotu. Przed startem każdego samolotu sprawdzana jest siła wiatru i maszyna w miarę możliwości startuje właśnie pod wiatr. Co po raz kolejny wydaje się kompletnie bez sensu, ponieważ pilot teoretycznie musi użyć więcej mocy silnika, aby pokonać opór aerodynamiczny potęgowany przez wiejący w nich wiatr. Także zapraszam do oglądania. Mimo że zarówno skoczek narciarski i samolot korzysta z tego samego prawa fizyki, to pierwszy w powietrzu znalazł się skoczek. Po prostu jest mniej skomplikowany. Górka, narty, można lecieć. Tą dyscyplinę sportu datuje się na rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty pierwszy, kiedy w Norwegii założono pierwszy klub sportowy z sekcją skoków narciarskich. Mimo to amatorsko skakano już wcześniej. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym ojciec skoków narciarskich, Sondre Nordheim, ustanowił na trzydzieści trzy lata rekord świata w długości skoku na trzydzieści i pół metra. Wyobrażacie sobie, aby dzisiejszy rekord przetrwał tak długo? Sondre Nordheim już wtedy wiedział, że aby polecieć jak najdalej, trzeba wykorzystać powietrze. Co prawda nauka nie była wtedy jeszcze na tyle rozwinięta, aby wiedział, jak najlepiej wykorzystać cząstki powietrza, mimo że prawo wykorzystywane obecnie przez skoczków i samoloty powstało w tysiąc siedemset trzydziestym ósmym roku. Sondre skakał po prostu pionowo, odpychając za sobą powietrze, tak jak robi to pływak na basenie w wodzie. Przez następne pięćdziesiąt lat skoczkowie robili dokładnie to samo, jedynie delikatnie modyfikując ten styl pod siebie. Dopiero w tysiąc dziewięćset szesnastym roku podjęto pierwszy nieświadomy skok wykorzystujący prawo Bernoulliego. Jeśli dobrze znacie mój kanał, na pewno zauważyliście, że jest to aż trzynaście lat po pierwszym locie braci Wright. Jednak tak naprawdę to nie oni jako pierwsi skorzystali z tego prawa, ponieważ oni po prostu dołożyli silnik do szybowca. Także w tym wypadku lotnictwo wyprzedziło skoczków. Wracając do naszego skoku z tysiąc dziewięćset szesnastego roku, Anders Haugen poszybował, zwróćcie uwagę na słowo, poszybował na odległość sześćdziesięciu pięciu metrów, wykorzystując swój nowy styl. Skoczek złączył nogi i, co bardzo ważne, pochylił się do przodu. Efekt był tak dobry, że natychmiastowo inni skoczkowie zaczęli eksperymentować z pochylaniem się do przodu. Im bardziej udało im się pochylić, tym lepsze skoki oddawali. I tak narodziły się nowoczesne skoki narciarskie, a ich odkrywcą był właśnie Amerykanin norweskiego pochodzenia, Anders Haugen.
Styl ciągle ewoluował, ręce przed sobą, aby zwiększyć długość ciała, później wzdłuż tułowia, aby stworzyć jak największą powierzchnię wystawioną na wiatr. Razem z rozwojem nauki doszli oni do najbardziej optymalnego i wykorzystywanego do dzisiaj stylu V. Przejście na nowy styl nie było łatwe i za każdym razem karane przez sędziów, którzy uznawali to za błąd skoczka i za bardzo nieładny skok z powodu odstawiania swoim stylem od innych skoczków. Tak było również ze stylem V. Pierwszym skoczkiem, który podjął się takiej próby na międzynarodowych zawodach, był Szwed Jan Boklöv, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku podczas swojego skoku rozszerzył narty w kształt litery V, odsłaniając na działanie wiatru całe swoje ciało. Od samego początku latał zdecydowanie dalej od rywali, jednak nie wygrywał zawodów z powodu kiepskich not za styl. To spowodowało bardzo wolny rozwój tego stylu, ponieważ skoczkowie woleli skakać krócej, jednak dostawać więcej punktów za styl. Jednak powoli zaczęto się przekonywać do tego stylu i po aż siedmiu latach od pionierskiego skoku Szweda, na olimpiadzie we Francji oba style nagradzono punktami tak samo. Jeszcze mała ciekawostka na temat historii stylu V. Zauważcie, że Szwed jako pierwszy użył tego stylu na zawodach międzynarodowych. Przez to niesłusznie jest uznawany za jego wynalazcę. Tak naprawdę styl, z którego korzysta obecnie każdy skoczek świata, wynalazł Mirosław Graf, były skoczek, obecny burmistrz Szklarskiej Poręby. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku podczas feralnego skoku doznał skręcenia stawu skokowego, przez co musiał zmienić swój styl prowadzenia nart podczas lotu i tym sposobem wykonywał dłuższe skoki, a przy tym prędkość lotu była niższa, dzięki czemu skoczek miał łatwiejszą robotę do wykonania podczas lądowania oraz sam lot był bezpieczniejszy. Tak właśnie przypadkiem wynalazł styl V. Aby odpowiedzieć sobie na pytanie dlaczego, musimy przejść właśnie do lotnictwa. Przed każdym startem i lądowaniem możecie usłyszeć bardzo charakterystyczny dźwięk pochodzący ze skrzydeł, jakby jakiś filmowy robot ruszał ręką. Ten dźwięk to dźwięk wysuwających się klap, które mają za zadanie zwiększyć powierzchnię skrzydeł, co wydaje się po raz kolejny, że chcą sobie utrudnić zadanie, zwiększając opór aerodynamiczny. No i oczywiście jest to prawda. Opór aerodynamiczny się zwiększa, przez co samolotem bardziej trzęsie i uderzające w nie powietrze zaczyna hałasować. Jednak powietrze daje nam w zamian coś ekstra – siłę nośną. Gdy samolot staje na pasie startowym, musi osiągnąć daną prędkość, aby oderwać się od ziemi. Gdy wystawicie dłoń jadąc samochodem, ustawicie ją pod odpowiednim kątem, poczujecie, jak wasza ręka jest wypychana do góry. Tak samo dzieje się ze skrzydłem samolotu, który jest jedną wielką metalową ręką.
Pilot dodaje mocy silnikom. Te generują ciąg, pchając samolot coraz szybciej przed siebie na pasie startowym. Gdy na tyle dużo cząsteczek powietrza uderza w dół skrzydła, samolot jest wypychany na tyle mocno, że odrywa się od ziemi. Wtedy pod skrzydłem generuje się ośrodek wysokiego ciśnienia. Znajduje się tam bardzo dużo cząsteczek powietrza, które naciskają na skrzydło. Skrzydło jest ustawione pod takim kątem natarcia, że pod nim, że nad nim powstaje ośrodek niskiego ciśnienia, ponieważ powietrze, które znajdowało się wcześniej w tym miejscu, trafiło pod skrzydło. W efekcie wysokie ciśnienie wypycha skrzydło do góry i samolot się odrywa. Tak samo działa to w przypadku skoczka narciarskiego, którego pozycja bardzo przypomina skrzydło samolotu podczas startu i lądowania. Przód ciała skoczka jest ośrodkiem wysokiego ciśnienia, a jego plecy to ośrodek niskiego ciśnienia. Skoczek, ustawiając się pod odpowiednim kątem natarcia, musi zminimalizować opór powietrza, a zmaksymalizować siłę nośną. Znajdując optimum, może oddać daleki skok. Skoczek bardzo pochylony do tyłu dostaje więcej siły nośnej, ale traci dużo prędkości. Skoczek zbyt pochylony do przodu leci szybciej, ale traci siłę nośną. Tak samo działa samochód Formuły jeden, jednak im zależy na odwróceniu tej zależności. Im mocniej samochód podczas jazdy będzie przyklejony do ziemi, tym lepiej będzie skręcał. To właśnie dlatego samochody te posiadają takie charakterystyczne skrzydła, które teoretycznie hamują samochód, tworząc opór aerodynamiczny. Zespół mechaników przed każdym wyścigiem testuje różne warianty ze względu na to, czy tor ma dużo zakrętów, czy dużo prostych i czy bardziej opłacalne jest bycie szybkim w zakrętach, czy zmniejszenie oporu powietrza i bycie szybszym na prostych. No i właśnie, teraz widzicie, że to, czy samolot wystartuje, zależy od tego, ile drobinek powietrza opływa jego skrzydło. Pilot przed startem wylicza prędkość, z jaką samolot ma wystartować. Nie jest to taka sama prędkość, jaką mierzymy jadąc samochodem względem powierzchni Ziemi, a prędkość względem powietrza, aby wystarczająco dużo drobinek powietrza opływało skrzydło. To oznacza, że samolot może wystartować stojąc właściwie w miejscu. Wystarczy, że wiatr będzie uderzał w skrzydło z wystarczającą prędkością. Właśnie dlatego właściciele samolotów muszą bardzo uważać w wietrzne dni i powinni trzymać swój samolot w bezwietrznym hangarze, aby po prostu ich samolot sam nie odleciał. Tak samo w przypadku lądowania. Samolot również ląduje pod wiatr, dzięki czemu może lądować przy niższej prędkości względem ziemi, ponieważ wiatr wiejący w jego stronę zwiększa siłę nośną. Z tego samego korzysta skoczek narciarski. Wiatr wiejący pod narty pozwala jego ciału wytworzyć więcej siły nośnej i polecieć jeszcze dalej, a hamujące go powietrze pozwala oddać bardziej bezpieczny skok. To właśnie dlatego, gdy wiatr wieje w plecy, sędziowie nie podnoszą belki na tyle, aby skoczek mógł znowu oddać skok w okolice punktu rozmiaru skoczni, ponieważ będzie leciał dużo szybciej i będzie wtedy miał problemy z lądowaniem.
Mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi zupełnie inaczej będzie Wam się oglądało skoki narciarskie i będzie Wam to dawało jeszcze więcej przyjemności. Zwłaszcza że w ten weekend rozpoczyna się nowy sezon skoków i po raz kolejny będziemy kibicować naszym skoczkom. A w tym odcinku to już na tyle. Jeśli odcinek Wam się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz zapraszam na stronę mojego nowego sklepu, na którym znajdziecie ubrania premium z haftowanym logiem Autograf. Link znajdziecie w opisie filmu. A teraz to już na tyle. Dzięki, cześć!